Kamera! Akcja!
Lol.
Nie było, nie widać tutaj.
Ak! Co to ma być?
Nie widać.
Dzieciaczki!
Ale to nie są żadne dzieciaczki.
Tak my się zachowujemy na co dzień.
No właśnie. O.
Ała! Ej, dzieciaczki!
Co jest?
Oj, dzieciaczki, dzieciaczki! No, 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 no. No, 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 no.
Ej! Ej!
Lollipop Lady. Ale czemu wszyscy krzyczą? To nie rozumiem.
Dobra, biję mojego brata!
Ale brat ma spodnie i klatę w ogóle! Patrzcie, jaką mam klatę, dzieciaczki!